Dzień dobry. Bardzo często spotykam się z pytaniem małżonków, współmałżonków, współpartnerów, jak to jest z granicą pomiędzy zaufaniem w małżeństwie a kontrolą. Niezwykle często podnoszony jest temat braku zaufania bądź nadwyrężonego zaufania, a tendencji do kontroli, która najczęściej wynika z lęku. W dzisiejszych czasach no, różne są formy i możliwości tej kontroli. Najbardziej chyba pospolitą jest kontrola telefonu współmałżonka. Mamy dziś w studiu wybitnego gościa. Jest z nami pan mecenas. Jak to jest z tą kontrolą a prawem do prywatności? Może współmałżonek domagać się pokazania telefonu, czy nie?
Może domagać się współmałżonek pokazania telefonu, czemu nie?
Domagać się zawsze może.
Domagać się może.
<laughs> A czy ta osoba, która czuje się kontrolowana, inwigilowana i czuje, że naruszona jest jej prywatność, no co może z tym zrobić?
Otóż w Polsce prywatność pozostaje pod ochroną prawa. Chroni prywatność konstytucja, chroni, chronią przepisy prawa cywilnego i prawa karnego.
Mhm. Mhm.
Małżeństwo jest oczywiście takim ustrojem, które, w który osoby, które łączą się po to, żeby założyć rodzinę, no, raczej powinny sobie ufać. Jeżeli tej ufności, tego zaufania nie ma, no to trzeba to w jakiś sposób leczyć. Więc nie wiem, czy takim dobrym środkiem, żeby zapobiegać braku zaufania, jest sprawdzanie,
Kontrola po prostu, tak?
kontrola właśnie czyjegoś telefonu, zawartości tore, torebki, aktówki, rzeczy osobistych, tak, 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 szafy.
Rzeczy osobistych, tak? Szafy, jakieś kosmetyczki.
No to, to już na pewno są takie przejawy, które świadczą no, o utracie tej kontroli i na pewno nie służą do y, naprawy sytuacji.
Mhm, mhm. Nie budują relacji.
Nie budują. No oczywiście ym, zdarza się, że ym, strony w postępowaniach sądowych podnoszą taki argument na przykład, że y, no cóż, kupiłem, kupiłam i utrzymuję telefony na przykład całej rodziny, czyli na przykład mam swoją firmę, prawda, więc w firmie jest telefon mój firmowy, prawda, którym ja się posługuję, no i również telefon firmowy, który powierzyłem żonie i w związku z tym, że tak jest, no to ja mam prawo odczytywać te es em esy.
Mhm, mhm.
Nieprawda.
Każdy człowiek ma prawo do prywatności i taka ingerencja w te treści właśnie bez wyraźnego, bez wyraźnej zgody takiej osoby, która dysponuje tym telefonem, no jest istotną ingerencją w prywatność.
W tą sferę. Mhm. Pozwolenia.
To, to jest niedopuszczalne.
No ale jest o tym prawo, tak?
Tak.
Kodeks cywilny, konstytucja, gdzie tego szukać?
No, artykuł dwadzieścia trzy Kodeksu Cywilnego statuuje te otwarty katalog tych dóbr osobistych, które są chronione przez prawo. No jeżeli chodzi, no konstytucja oczywiście również wprost przewiduje ochronę prywatności, więc na gruncie prawa rodzinnego i takich sytuacji małżeńskich naruszanie prywatności może powodować no, zachwianie więzi małżeńskich.
Mhm.
Czyli, no, czyli stanowić jakieś zachowanie, które no, będzie na przykład ocenione negatywnie przez tego drugiego małżonka, który jest kontrolowany, no i może prowadzić do tego, że któraś z tych więzi po prostu ulegnie nadwyrężeniu albo nawet zerwaniu.
Mhm.
No i w takim wypadku no, w, w konsekwencji można mówić no i nawet i o winie w, za rozkład pożycia.
Z powodu nadkontroli współmałżonka.
Z powodu, tak, nadkontroli to jest dosyć częsta sytuacja, tak, to się często zdarza.
Mhm. Oni to tak tłumaczą często. Oczywiście to jest z powodu lęku, tak? Nie chcą być zdradzani, nie chcą, żeby coś ich zaskoczyło, nie chcą się dowiedzieć ostatni, boją się zwyczajnie. Z różnych rzeczy to wynika. Czasami z jakichś poprzednich doświadczeń, czasami z wewnętrznego jakiegoś przekonania, bo w poprzednim związku to się zdarzyło, więc każda kobieta, każdy mężczyzna może mieć do tego tendencję. No ale jak rozumiem, prawo chroni właściciela, użytkownika telefonu, jeśli już mówimy o telefonach, w taki sposób, że ta osoba ma prawo odmówić. Nie dam ci, nie dam, nie zobaczysz, tak? Po prostu nie chcę, to jest mój prywatny świat, spróbuj mi zaufać.
No na pewno. Może taka osoba odmówić. Oczywiście taka osoba, która odmawia, no też musi jak gdyby no, przemyśleć sobie no, konsekwencje takiej odmowy, ponieważ no, jeżeli daje w jakiś sposób powód temu drugiemu małżonkowi, żeby y, żądać ujawnienia takich treści, to właśnie powiedzmy na przykład tych es em esów, no czy ona sama nie, nie stanowi, czy nie, czy nie dała jakiegoś powodu, że ten drugi małżonek stracił zaufanie. No więc samo kontrolowanie tych treści jeszcze nikogo nie uchroniło przed zdradą, przed nieszczęściem, przed utratą zaufania.
Nieszczęście.
Więc to
Ale może zburzyć to zaufanie i szacunek do współmałżonka, jak rozumiem. Kontrolowanie, domaganie się, sprawdzanie.
no z pewnością.
samo kontrolowanie, ale również jeżeli, jest, jeżeli drugi małżonek daje powód do tego, żeby ta druga osoba powzięła pewne wątpliwości, no i są wątpliwości, jeśli już powstały i mają ta, takie natężenie, że występuje uzasadnione, uzasadniona prośba o pokazanie tych informacji. Więc no, no, no to wtedy no, być może jest tak, że ta druga osoba już dała też powód do utraty zaufania. Więc no, związek wymaga zaufania z, z obu stron.
No ale możemy się zgodzić co do faktu, iż nie da się zbudować trwałej więzi na kontroli, bardziej na wzajemnym zaufaniu i miłości. Tak?
O tym no, pewnie więcej powie psycholog niż prawnik.
Nie służy to.
Prawnik no, najczęściej spotyka się z, cóż, z tą utratą zaufania. Często spotykamy się z wydrukami es em esów, em em esów, stron, które, z całych rozmów, które ze sobą gdzieś tam prowadzą czy prowadziły. Pod tym względem postępowania, no szczególnie postępowania w sprawach rodzinnych, często, no głównie w sprawach o rozwód, one no, istotnie zmieniły się od czasu, kiedy mamy te nowoczesne środki komunikacji, takie jak na przykład Messenger. Przed, zanim te środki powstały, zanim, zanim weszły do powszechnego użycia, no więc te postępowania wyglądały najczęściej w ten sposób, że no, słuchaliśmy świadków, słuchaliśmy strony, więc no, świadkowie mieli najczęściej jakieś informacje, które często były takie niebezpośrednie, czyli po prostu jakieś, jakieś powiedzmy sobie kwestie takie, z których było można wnioskować o zachowaniu drugiej strony.
Mhm, mhm.
No natomiast po wprowadzeniu tych elektronicznych środków komunikacji, właśnie tak jak Messenger, to się zaczęło już chyba w, na etapie naszej klasy, bo kiedyś taki był rodzaj komunikatora. No, coraz częściej zaczęło się zdarzać, że któryś z małżonków, tak, będąc niewierny, nie wylogował się z takiego komunikatora, no i potem <clears throat> ten drugi małżonek często zupełnie przypadkiem, no, otwierając sobie ten komputer, no, otrzymywał po prostu kompletny flirt albo wręcz opisy jakiejś sytuacji po prostu intymnych tego drugiego małżonka.
Komunikatora. Przypadkiem.
No cóż, te, oczywiście jak najbardziej te materiały no, wtedy są, stanowią dowód, zostają składane jak do, do akt.
Stanowią dowód.
No i potem oczywiście no, sąd ocenia ich wiarygodność, bo to też jest różnie z tym.
Czy, czy są wiarygodne, czy nie. No ale to, to istotnie zmieniło postępowania sądowe właśnie w, w sprawach rodzinnych.
Można powiedzieć, że usprawniło, korzystając z tych cybermożliwości w niektórych kwestiach, ale też może zrobić dużo złego, bo często osoba ogarnięta lękiem, obsesją, tak, w różnych zaburzeniach, na przykład w zespole Otella, potrafi zinterpretować zupełnie neutralne komunikaty jako zagrażające tej drugiej strony. No i wtedy ja rozumiem, że te wszystkie możliwości cyber i inne internetowe dają nam zale-, no, zarówno plusy, jak i minusy, tak, w różnych rozpatrywaniach. Ale też, jak rozumiem, każdą sprawę rozpatrujemy indywidualnie.
To prawda.
Każda jest inna przecież.
To prawda.
No więc prawo nas chroni, tak? Mamy prawo do posiadania własnej kosmetyczki, własnej torebki, własnego komunikatora, własnego telefonu, który jest zabezpieczony kodem i nie mamy obowiązku tak po prostu dawać go współmałżonkowi, bo chce. Zgadza się?
Tak, poza tym mamy jeszcze prawo do tego, żeby na przykład, nie wiem, udać się na przykład na stronę, gdzie możemy się przebrać, gdzie możemy się na przykład wymyć, bez koniecznie na przykład umyć, bez, bez konieczności na przykład, nie wiem, obserw- bycia obserwowanym przez inną osobę. I jeszcze wiele innych y, y, czynności życia codziennego po prostu, które y, wymagają y, intymności, dyskrecji.
Odrębności, odrębności, tak?
Tak, tak, tak. Do tego jak najbardziej mamy prawo i to nie jest nic złego, to są jak najbardziej naturalne potrzeby człowieka, które są chronione prawem.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.